W filmie Cukierek albo psikus debiutuje Clown Art. Tak, no potem oczywiście było Cukierek albo psikus 2, gdzie go w ogóle nie ma, ale będzie oczywiście omówiony. No i potem był Terrifier 1, 2, a niedługo 3. Więc czy w ogóle Cukierek albo psikus, albo All Hallows Eve, jak to woli, no czy to straszy, czy to jest dobre, czy w ogóle to ma sens i czy to trzeba obejrzeć? O tym sobie dzisiaj pomówimy. Sam koncept mi się bardzo spodobał, ponieważ są to trzy krótkometrażówki połączone ze sobą w pewien sposób. No i na festiwalach filmowych wiele krótkometrażówek widziałem, więc stwierdziłem, ok, będzie rzeczywiście fajnie, może być zabawnie, więc koncept z kasetą wideo, ok, nie jest źle, nie jest źle, może będzie. No i zaczęła się pierwsza krótkometrażówka i tak się zastanawiam, o co tutaj chodzi, mam w ogóle rozpiskę, co, gdzie, jak i kiedy. I podobało mi się, no abstrahując do tego, że widać rzeczywiście, że to jest film robiony z budżetu 5 zł, no ale rzeczywiście sam koncept mi się podobał. Ten straszak, <laughs> że tak powiem, z Krugerem, jak ja go nazywam na samym końcu, jest rzeczywiście dobry, dobry i ciekawy. To mi się akurat rzeczywiście bardzo, bardzo podobało, więc pierwsza krótkometrażówka przypadła mi do gustu. Niekoniecznie byłem tak naprawdę, kupowałem to, co robi ta pani włączająca te kasety, bo pamiętaj, to jest taki motyw, że wszystkie te filmy są na kasecie VHS, no i rzeczywiście ktoś tę kasetę włącza, tak? No i potem my tam oglądamy, co jest na ekranie, no okazuje się, że no wiesz, tak pokazując to dzieciakom i w ogóle ona no nie jest najbystrzejsza, nie jest najmądrzejsza, no okej, ale mamy pierwszą, potem wskakujemy do drugiej i w drugiej mamy ufoka. W drugiej mamy ufoka, jest kobitka oczywiście sama w domu, druga część była kręcona w opuszczonym domu i mamy kobitkę, o, UFO, o, gdzieś tutaj UFO rzeczywiście, no wygląda UFO, tak, dokładnie, jeżeli widziałaś sketch kabaretu Dno pod tym UFOK, no to on właśnie tak mniej więcej wygląda. I tutaj się już bardzo, bardzo wiele nie zgadza. Mamy tak naprawdę jedną główną bohaterkę, no bo jest ten oczywiście UFOK, który tak naprawdę bardziej wygląda jak Adam Małysz po prostu kiedyś się pomalował na zielono, bo tak mniej więcej ma kostium. No i to jest druga krótkometrażówka, a trzecia, w trzeciej już na całego jest rzeczywiście, pojawi się Art Clown, o grubo, tam się naprawdę grubo dzieje, bo nieważne czy to na stacji benzynowej, czy to później z pozostałymi rzeczami, jest naprawdę, jest naprawdę zawodowo. I co jest ważne, pierwsza i trzecia krótkometrażówka, one były już nagrane dużo wcześniej. Tak akurat było, że reżyser, czyli Damien Leone, nakręcił te dwa filmy krótkometrażowe wcześniej, a ten trzeci właśnie był specjalnie nakręcony na potrzeby tej krótkometrażówki i to rzeczywiście widać, to rzeczywiście, rzeczywiście czuć. Więc pokrótce omówiłem, no więcej nie ma sensu, bo jak chcesz sobie obejrzeć spokojnie, wiem, że film jest dostępny jest na platformach VOD. W ogóle oglądałem go, więc możesz sobie obejrzeć i z moim komentarzem. Na końcu tutaj będzie pokazany, podany link do komentarza, możesz sobie obejrzeć film, wysłać mojego komentarza.
Nie specjalnie, inaczej powiem, nie znałem w ogóle tego filmu. Wybraliście mnie no w ciemno. Stwierdziłem, nie będę oglądał żadnych zwiastunów ani nic, po prostu idę w ciemno. I stwierdziłem, że może być ciekawie. Potem, kiedy się już oczywiście pokazało, że są to krótkometrażówki, no to byłem już bardzo, bardzo zainteresowany. I po kolei pierwsza krótkometrażówka nazywa się Dziewiąty Krąg. I tam się rzeczywiście dzieją takie rzeczy, że naprawdę jest masakracja. Tam jest po prostu bardzo, bardzo, bardzo grubo, bo to, co się dzieje w tym samym filmie, mamy kobietę ciężarną. Więcej nie będę mówił, bo po prostu pewne algorytmy nas słuchają, to po prostu jest grubo, dosyć, dosyć poważnie przyznam. Więc no nie, to nie jest dla widzów o słabych nerwach, tak? Trzeba rzeczywiście mieć, no bo jest powiedzmy krwawo, jest dziwnie. Z drugiej strony tak się <laughs> zastanawiałem się nad tym łańcuchem, mówię, ile one tego mają, co to się dzieje, co to się dzieje. No akurat dowiedziałem się później, co to się dzieje, że akurat tyle tego łańcucha mają. Kilka konceptów, kilka rzeczy mi się akurat podobało bardzo, ale ogólnie motyw jest taki, że niby w porządku, niby fajnie, ale czegoś rzeczywiście, rzeczywiście brakowało. No art się pojawia, no i to tyle, jeżeli chodzi powiedzmy o jakieś tam plusy. No to mówiłem wcześniej, ten wyskoczył Kruger. Więc ta krótkometrażówka może być. Druga w ogóle mi, absolutnie w ogóle mi nie robi, abstrahując od tego, że fabularnie jest głupia, bo ja się zastanawiałem, co tam się w ogóle dzieje, dopóki ona nie zadzwoniła, czy mąż nie zadzwonił do niej i mówiła, że słuchaj, bo w tym wylądował w UFO, wylądował w ogródku. Ja mówię, tak? Fajnie, że nam powiedziałeś, bo nic nie widać, nic nie można było ogarnąć. Zresztą zobaczysz mój komentarz, to się przekona, że niespecjalnie ogarniałem przy okazji tego. I no tutaj wykonanie jest słabe, poziom oczywiście jest tandetny, poziom jest głupi, krótko mówiąc. Nasza bohaterka, wiesz, standardowo, zamiast wybiec z domu, to i tak dalej, i tak dalej. No to wszystkie debilizmy, które możemy spotkać w horrorach. I o ile to by pewnie uszło w horrorze, i ja to wiele razy mówiłem, w latach 70., 80., akurat ta krótkometrażówka to jest chyba 2013 rok, więc no powiedzmy 10, może 12 lat temu, w zależności od tego, kiedy był zrobiona na potrzeby tego filmu, niech tak będzie. Więc rzeczywiście niespecjalnie mnie przekonuje i ta krótkometrażówka jest bardzo, bardzo B. Jeżeli chodzi o trzeci film, czyli o no, Terrifier, taki nosi trzeci film, tam już jest naprawdę bardzo, bardzo krwawo. Jeżeli widziałeś pełnometrażową wersję Terrifiera, albo lubisz filmy, gdzie krew się leje bardzo, naprawdę masakrycznie, no to tak, to jest jak najbardziej dla ciebie, bo tutaj się dzieje dużo, naprawdę dużo, dużo rzeczy, aczkolwiek Jest coś w tej trzeciej właśnie krótkometrażówce, co mi się bardzo spodobało. Powiem tylko tak, scena, kiedy ona dzwoni, no telefonem oczywiście, i później nasza pani, która, że tak powiem, ogląda tę kasetę wideo, odbiera telefon. To naprawdę mi się bardzo spodobało, to było bardzo dobre. Sama kwestia tego, jak Art się przemieszcza, jak on nam się dostał do tej szopy, stodoły, jak zwał, tak zwał, i cała kwestia na drodze, no to już rzeczywiście nie jest dobre. Wygląda na to, że to tylko i wyłącznie było potem zrobione, ażeby ten clown pokazał się, pojechał hardkorowo, żeby tam rzeczywiście grubo się działo. I tak to rzeczywiście jest, bo nie widzę tutaj żadnego ładu i składu. Okej, no niby rzeczywiście mamy tę opiekunkę do dzieci, bo to jest rzeczywiście opiekunka do dzieci, która ma tym się niby wszystkim zajmować, która tym wszystkim ma zawiadywać i tak naprawdę ona jest takim naszym metaprzekaźnikiem, bo no, film, samo zakończenie, już nie konkretnej krótkometrażówki, ale samo zakończenie filmu jest bardzo właśnie meta, w sensie wciągające nas nomen omen do tego świata, do tego rzeczywiście klaunowego, makabrycznego rzeczywiście, no to jest dosyć duża makabreska. Więc rzeczywiście no, można powiedzieć, że o, jest w porządku, jest fajnie. Ale jak już mówiłem, pierwszy i trzeci film były nakręcone wcześniej, pomysł na czwarty, wróć na drugi. Akurat gdzieś tak w międzyczasie się pojawił. W międzyczasie również Damien Leone spotkał kompozytora muzyki do tego filmu, nazywa się Nordeco. Pięknie, spotkał go, zobaczył jego filmiki, jego muzykę na YouTubie. O, fajnie, podoba mi się. Dawaj stary, wbijamy. Gdzieś tam kosmita, który pojawia się w drugiej części, to miała być kukiełka, marionetka. Chyba za dużo się oglądał Władcy Lalek, no ale potem stwierdził, jak to wyglądało, zobaczył, nie specjalnie, no to robimy kostium, wiesz, no gdzieś tutaj komuś rurę od odkurzacza przyszyjemy, komuś tutaj na ślinę damy jedno oko, drugie, trzecie, czwarte. No i rzeczywiście tak to wyglądało. Koncepcje się zmieniały, jak już mówiłem wcześniej, Art miał się pojawić już w pierwszym filmie, w autobusie nie pojawił się, nie ma go, zechlało, za bardzo nie było. No i chciałbym powiedzieć, że rzeczywiście bardzo mi się to podoba, podoba mi się wszystko, ale tak, podoba mi się koncept. Jak już mówiłem wcześniej, krótkometrażówki nie są mi obce i bardzo rzeczywiście je lubię i wiele takowych widziałem. Zresztą co jakiś czas mi przysyłacie swoje filmy, żeby obejrzeć, więc ten koncept mi się bardzo, bardzo spodobał. Pierwsza krótkometrażówka miała momenty, jak już mówiłem wcześniej z Krugerem, druga w ogóle się do niczego nie nadaje, a w trzeciej mi się podoba komentarz, metakomentarz, że tak powiem, tego wszystkiego. No i co tu dużo mówić, no chciałem, ale nie mogę i nie polecę tego filmu, bo rzeczywiście według mnie nie jest to dobre kino.
To nie jest dobry prognostyk, uwierz mi, kiedy zaczynam omawiać serię i pierwszy film od razu już jest słaby, no to troszeczkę może być nieciekawie. To akurat seria będzie inna niż inne, bo tak naprawdę po raz pierwszy będzie w cyklu Kultowe Horrory seria oparta o nie tyle twórcę, nie tyle powiedzmy jakąś konkretną serię, ale o postać. Właśnie chodzi o Arta Clowna. To on rzeczywiście jego wybraliście. Ja wiem, że on nie pojawia się w drugim odcinku, czyli w Cukierek albo Psikus druga, 2, no ale rzeczywiście akurat tak stwierdziłem, okej, ja lubię mieć rzeczy od początku do końca pozamykane, więc będą omówione zarówno druga część, w której się nie pojawia, ale tam jest więcej krótkometrażówek, bo tam jest chyba ich aż z 8 czy 9. 8 jest krótkometrażówek w drugiej części. Będzie oczywiście omówiony film pierwszy, drugi Terrifier i w przyszłym roku ma się pojawić trzeci, który ma być filmem świątecznym, bożonarodzeniowym. Wtedy się będzie akcja działa, więc będzie również omówiony, a ten film nie polecę tobie, jak najbardziej nie. Jak chcesz wiedzieć, jaka jest ocena, sprawdź sobie na Filmwebie, bo rzeczywiście tam wszystkie oceny wrzucam. Film jest krwawy i osobom takim, które lubią rzeczywiście, jak się bardzo dużo leje, może się spodobać, może być fajnie. Ja wiem, że my przyzwyczailiśmy się do tego, że horrory no niekoniecznie mają super ekstra wyszukaną jakąś fabułę, prawda? No chodzi o to, w zależności od tego, czy straszą nas duchy, wilkołaki, wampiry, czy po prostu zwykły slasher, o pewien koncept, tak? W slasher ma się lać krew, no wiadomo, w duchach, demonach mamy być straszeni, a wilkołaki no to jeszcze coś rzeczywiście innego. No ale tutaj tak naprawdę nie ma ani jednego, ani drugiego, ani trzeciego, bo są ufoki, ale nie ma straszenia. Mamy tak naprawdę kogo mamy, bo ciężko określić, kim jest ten Art, bo póki co jeszcze nie wiem. Może później się będzie w kolejnych filmach będę informowany, może dowiem się takich rzeczy, że Art to jest ten, no wiesz, w tym momencie już na przykład mamy pełną biografię, czy to Freddy'ego, Michaela, czy tutaj Ghostface'a albo innych postaci. Wiemy, kim oni są, a zobaczymy, jak to będzie z Artem. Może rzeczywiście będzie fajnie, może będzie zawodowo, a może będzie miał naprawdę bardzo tragiczną historię, taką jak na przykład Victor Crowley, który rzeczywiście też pojawia się w Maczecie, która też była omówiona jakiś czas temu. Tak więc zobaczymy, jak to będzie. W międzyczasie udostępnij, jak najbardziej udostępnij tę recenzję na swoich mediach społecznościowych, bo to sprawi, że coraz więcej osób dołącza do naszego kanału, coraz więcej osób ma wpływ na to, jakie filmy są wybierane, bo pamiętaj, że to ty, jak najbardziej, to ty dajesz propozycje, to ty głosujesz na filmy, które pojawiają się w cyklu Kultowe Horrory, a im więcej osób, tym bardziej różnorodne gusta, tym rzeczywiście można na coraz dziwniejsze, coraz bardziej zaskakujące filmy trafić, bo gros tych filmów, które do tej pory omówiłem, a już to było chyba ponad 20 różnego rodzaju serii, widziałem po raz pierwszy i nie zawsze się z nimi spotkałem, a na pewno niekoniecznie widziałem 14 czy tam 15 części Władcy Lalek, pierwszą część na VHS dawno, dawno, dawno temu, więc rzeczywiście byłoby mi niezmiernie miło rzeczywiście, gdyby nowe osoby dołączały do nas na kanał, a więcej kultowych recenzji oraz tak, komentarz do właśnie tych horrorów, które uwielbiasz, gdzieś tutaj się pojawia, kliknij, zobacz, jak najbardziej.